Tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić tort urodzinowy. Potrzeb- potrzebna będzie nam oczywiście modelina fioletowa pomieszana z niebieskim, biała, czerwona i żółta. Jak widzicie, już rozpłaszczyłem tą modelinę kolorową i teraz trzeba odcisnąć od niej kółeczka. Żeby nie przedłużać, zrobię cięcie i zaraz do Was wracam. No i znowu jestem ze skółeczkowaną modeliną. Teraz przyklejamy je na siebie. No i taki torcik. Jeszcze do niego trzeba tylko dodać świeczki. Bierzemy sobie biały, kawałek białego i kawałek czerwonego. I tak mieszamy kolory. Dwa. Urywamy trochę. Robimy taki patyczek. Bierzemy żółty kolor i przyczepiamy do tego jako płomyk. I przyczepiamy oczywiście do tortu. I tak dalej. No jak widzicie, świeczki zrobione. I tak oto prezentuje się nasz torcik. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmiku. Yy, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze. No i cześć.